Witajcie moi drodzy w kolejnym odcinku mojej nowej serii ze zdrapkami, z dedykacją dla moich widzów. Moi drodzy, no <laughs> dzisiaj będziemy sobie drapać. Zobaczymy, kto dzisiaj będzie miał dedykację, czy ktoś wygra w ogóle no, jakąś nagrodę. Oczywiście, jeżeli chcecie wiedzieć, o co chodzi, to na dole jest film, w którym objaśniam zasady tej zabawy. No, za wszystkich uczestników trzymam oczywiście kciuki. Jeżeli jesteście nowi, no to pamiętajcie, łapeczka do góry, subskrypcja. No jeżeli chcecie wziąć udział w zabawie, no to zapraszam na ten film, który jest w opisie, tutaj tam na dole. <laughs> Dobra, moi drodzy, no to zaczynamy tą zabawę i dzisiaj zaczynamy szczęśliwymi liniami. A kto chciał szczęśliwe linie? Zaraz sprawdzimy. To jest zdrapka Wercia Weronia. Taka użytkowniczka. No, Weronia, trzymam za Ciebie kciuki. Mam nadzieję, że będzie wszystko w porządku i uda się wydrapać te kokosy. <laughs> No, trzymam kciuki. No i mam nadzieję, że się uda Tobie coś tutaj wydrapać fajnego. Podkowa, moi kochani, podkowa. Czy tu jest podkowa? Tu jest podkowa. Czy są podkowy? Czy Weronia będzie dzisiaj wygrywem? To się zaraz przekonamy. Gruszka. Tu jest gruszka. Tu jest gruszka. Czy jeszcze są jakieś gruszki? <laughs> Nie, nie ma. Pomarańczka. Tu jest pomarańczka. Pomarańcza, pomarańcza. Czy tu jest pomarańcza? Jeszcze jakaś? Nie, chyba nie ma. Nie widzę. Biedroń. <laughs> Tak, to jest biedroń. Biedron, nie biedroń. <laughs> Biedron. Czy tu jest biedron? Nie ma biedrona. Niestety. Tu jest cytrynka. O, tu jest cytryna. No nie ma więcej chyba cytrynek. No coś tak słabo. Kwiatek. Tu jest kwiat. Tu też jest kwiat. Tym drapaczkiem to tak średnio się drapie te liniowe chyba. Wiecie, bo mi się tak troszeczkę zdaje, że przytępawo. No ale w końcu to jest <laughs> drapaczek mistrza, więc On tutaj cuda może zadziałać, wiecie. Czasem takie kokosy czaruje, że ło! No tylko tych melonów wyczarować nie może. <laughs> Tylko tych melonów. Jeszcze na tyle chyba nie ma stopnia wtajemniczenia mistrz, ale może ktoś się trafi, komu się uda wygrać jakiegoś melona, drapiąc tym drapaszkiem. No ale zaraz zobaczymy. No. Nam to tutaj melony nie grożą, bo najwięcej 36 tysięcy można wygrać. To taki solidny kokosik, ale nigdy nic nie wiadomo. Pik. Garnek. Czy jest garnek? Nie ma garnka. Gwiazda. Czy tu jest jakaś gwiazda, moi kochani? Nie ma. <laughs> Nie ma gwiazdy. Słońce. A czy jest słońce tutaj? Nie ma słonka. Kości. A może kości są? O, tutaj są kości. Kości, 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 kości. I tylko jeden symbol kości jest księżyc. Księżyc, księżyc. Tu jest księżyc, tu też mamy księżyc. Czy jest jeszcze jakiś księżyc? Nie ma. Banan. Tu jest banan jeden. Tu jest banan drugi. Czy jest więcej bananów? Nie ma chyba tutaj więcej bananów. Jabłko. Tu jest z kolei... O, ja <laughs> starłam to jabłko już w ogóle tym drapaczkiem. Wybaczcie, nie ma więcej jabłuszek. Wiśnie. Wiśnie, wiśnie. Nie ma nic. Dzwon. Tu jest dzwon. No i tyle z dzwonów. Szkoda, że nie ma dzbanów. Słoń. Czy jest słonik? Jest, taki uroczy podrapek. Pana kraba bym wydrapała <laughs> też. Truskaw. Truskaw, truskaw, truskaw. Nie ma. A jest tutaj truskaw. Zobaczcie, jest. Moi kochani, może nam się linia pokaże. <laughs> Sakwa. Tu jest sakwa. No mówię, no. Może się jakaś linia pokaże, może, a może nie. Tu jest sakwa, no i tyle ze sakwy. Korona. O, tutaj są dwie korony. Tu jest trzecia korona <laughs> i to nam nic nie dało. O, tutaj też jest sakwa. No ale to nic. Moi kochani, chyba Lipton. Kiepsko zaczęliśmy. Ale może się jeszcze rozkręcimy. No cóż. Przykro mi. Wercia, no. Taka sytuacja. No, wyszło jak wyszło. Jest mi przykro, no ale może następnym razem się uda. Zobaczymy. Teraz mam szalone zakupy. I te szalone zakupy są Eweliny Lisowskiej. Ewelinka mi tutaj komentuje moje odcinki. Bardzo dziękuję, Ewelinko. Twoje komentarze są naprawdę miłe, fajne. Fajna dziewczyna z ciebie widzę. No dobra, <laughs> zaczynamy drapać. Może zaczniemy od bonusików. No może tutaj będzie coś. W bonusach nic nie ma. No to sprawdzamy w wygrywających liczbach. 18, 4, 36 i 32. No to szukamy takich teraz liczb. 34. Ja nie mam 34. To jest 34, nie? 02. Nie ma. 20, 06, 35, 27, 28, 24, 37 i 38. Uuu, niestety, a tak trzymałam kciuki za ciebie, Ewelinko. A tutaj nic. Tak, to jest pustak. O, tutaj są literki kontrolne. Pusta zdrapeczka. Szkoda. Szkoda, Ewelinko, no. Myślałam, że coś się trafi, a to taki Lipton. No nic, mam nadzieję, że kiedyś się coś tam fajnego uda wydrapać. Dobra, neonowe 7. Neonowe 7, kolejna zdrapka. A czyja to jest zdrapeczka? No to zobaczmy. Stefan Zdrapka, <laughs> nasz chyba najmłodszy kolega tutaj zdrapkowy. <laughs> Pozdrawiam Cię, Stefan, no tam odwiedźcie Stefana, no nie tylko zdrapki, ale też i roślinki coś tam próbował z roślinkami. Stefan, no, hodował, coś tam pokazywał. No, No, powiem Wam, że w Stefanie jest potencjał. Jeszcze nas tutaj kiedyś zagnie na pewno. No to trzymam za Ciebie, <laughs> Stefan, kciuki i zobaczmy, czy w neonowym 7 coś jest. No, mam nadzieję, że uda Ci się coś wygrać. 9, 5, 2, 4, 2, 6, 5. Jest 7 i 5 złotych. <laughs> Jest 5 złotych, no ale Stefan musi być 10. No o mały włos i byś tutaj wygrał, ale jest mi przykro. <laughs> Tylko piątka. A tak jak mówiłam, zasady konkursu są takie, że musi być dycha. Ale jest piątka. No, przykro mi. Prawie że. <laughs> Może następnym razem. Dobra, kochani. No, ale powiem Ci, Stefan, że to jest pierwsza zdrapka Neonowe 7, która wygrała u mnie w jakimkolwiek odcinku, więc gratuluję. Dobra. Kolejna zdrapka, super linie. Bardzo Wam się ta zdrapka podobała, bardzo dużo tam osób też pisało, że chcą albo owocową eksplozję, albo właśnie super linię. Daliście mi troszeczkę pracy, no ale w super liniach może być i super wygrana, więc są duże szanse, że coś tutaj wydrapiemy przyzwoitego. A to jest zdrapka dla Niuli ze Szczecina. Niula też prowadzi kanał zdrapkowy. Ma taką <laughs> papugę Ulę, która nieźle potrafi namieszać. <laughs> Jest taka niegrzeczna. No dobra, zobaczmy, co tutaj może być. Twoje symbole. Czy tutaj Niula coś wygra? Piłka. Czy piłka tutaj jest? Tu jest piłka. Tu jest też piłka. No mogłaby być jakaś wygrana tutaj w tej zdrapce, no bo tak trochę, wiecie, no, wiecie o co chodzi. Jak oglądacie, to wiecie, o co chodzi. <laughs> Cytrynka. Trochę pracy tutaj jest, ale w sumie ja chyba lubię drapać te super linie, bo takie są poczciwe. Chociaż wiecie, jak z moim szczęściem to zdrapek kości. Czy tutaj są kości, moi kochani? Tu są kości i tutaj są kości.
Czy są jeszcze jakieś kości, czy nie ma kości? Nic nie widzę. Niedobrze. Łódź. Łódź. Czy jest tu jakaś łódź? <laughs> Nie ma łodzi. Serce. Aj, to serce. Lotto łamie co najwyżej serca. Bo ja daję tutaj serce na talerzu, lotto tobie. Serce na talerzu, a ty? A ty co robisz? Gardzisz nim. <laughs> Tęcza, tęcza. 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 Patrzymy dalej. Biedronka. Biedron. Czy są biedrony tutaj? Nie ma biedronów. Parasol. Czy jest parasol? Tu jest parasol, parasol. Korona. <laughs> Korona dla królowej, moi drodzy. Tu jest korona. Czy jest więcej koron? Nie, nie ma. Rower. Czy jest tutaj rower? Nie ma. Słoń. O, słonie. Słonie są takie słodkie. One są olbrzymie, ale są słodkie. Trochę mnie przerażają słonie. Jak widziałam je na żywo, to mnie trochę przerażają, ale chyba mają dobre serduszka. Nie wiem, czy jest więcej tych słoni. Nie ma chyba. Kwiat. <laughs> Tu jest kolejny kwiat. Jeden kwiat, tu jest kolejny. Ja się w ogóle wybiegam myślami. <laughs> Moja ręka jest wolniejsza niż umysł. I tu jest jeszcze kwiat. <laughs> Dobra. <laughs> Podkowa. Tu jest podkowa. Czy jest jeszcze... O, tu są dwie podkowy nawet. O, prawie mamy linię, moi kochani. <laughs> Jeszcze słońce by nam się tutaj trafiło i już. Albo pan krab. Jeszcze wszystko przed nami. Klapki. Czy klapki są? Chyba nie ma. O, tu w ogóle korona jest. A korona... Tu była korona, dobra, nie ma. Dzwon.
Czy tutaj jest jakiś dzwon? Nie, nie ma dzwonu. <laughs> Nie ma dzwonu. Leżak, widziałam leżak. O, tu jest leżak. Leżak. Jak wygram w lotto grubszą kasę, to będę właśnie leżeć sobie na takim leżaku. Nic nie będę robić. Aj, moje marzenie. <laughs> Klucz. Widziałam klucz. Tu jest klucz. Tu też jest klucz. Tu jest klucz. I więcej kluczy chyba nie ma. Wiatrak. Czy tu jest wiatrak w ogóle jakiś? Hej, nie ma wiatraka. Ej, nie ma. Arbuz. Czy jest, moi drodzy, arbuz? Tu jest arbuz. Czy jest więcej arbuzów? Chyba nie. Czapka. Tu jest czapka. Czy więcej czapek widzę? Widzę. Tu jest jeszcze jedna czapka. Diament. Są tu jakieś diamenty? Nie, chyba nie mam. I moneta, moi drodzy, której też niestety, ale nie ma. Nigdzie nam się nie udało utworzyć linii. Co te zdrapki w ogóle? <laughs> No nie ma, nie ma. Chyba jest przegrana. No, Niula, jest mi bardzo przykro, ale no niestety przegrana zdrapka. Bardzo żałuję, że nic nie wygrałaś. No. Niula z Ulą nic nie wygrały. Dobra. No to <laughs> kolejna osoba. Teraz będziemy drapać ekstra pensję. Ekstra pensja jest z krainy zdrapek. Kraina zdrapek. No to jest jakiś taki malutki jeszcze kanał na YouTubie ze zdrapkami. No ale widziałam, że coś tam wrzuca. Trzymam kciuki za ciebie, Kraino Zdrapek. Mam nadzieję, że dzisiaj coś tutaj, chociaż jedna zdrapka, a może, nie, no jeszcze trochę nam zostało, ale chociaż żebyś ty teraz wygrała, żebyś przerwała tą złą passę. No sprawdzamy. Kraino Zdrapek, co tutaj jest? Wygrywające liczby mamy. O, jak fajnie się to drapie. 04, 23, 06 <laughs> i 21. No niestety, niestety, znaczy niestety, niestety, <laughs> Nie, co ja mówię? Zakręciłam się, ja już chyba za dużo mówię dzisiaj, wiecie? <laughs> No. Ja mam nadzieję, że będzie stety 0, 8, 25, 19, 12, 34, 26, 13, 02, 17 <laughs> i 31. No moi kochani, <laughs> kolejny przegryw. No nikt nie wygrywa. No co tutaj się dzieje? Zdrapka przegrana. No, jest mi przykro. Kraino zdrapek. Tak myślałam, że odmienisz los tutaj, ale no niestety, no wyszło jak wyszło. <laughs> Kolejna zdrapka, moi kochani, pudełko czekoladek. No może w pudełku czekoladek coś tutaj będzie fajnego. Zaraz się przekonamy. A pudełko czekoladek jest fanki lottowej. Fanka ma tutaj kanał, więc Dominika była kiedyś moją widzką, teraz jest no, naszą youtuberką zdrapkową, więc zobaczmy, czy tutaj coś się trafi Dominice, czy się nie trafi. No zobaczmy, co Dominika tutaj... O, Dominiko, <laughs> już są muszelki, to już tutaj jest dobry znak, bo to znaczy, że może coś wygrasz, może to ty przerwiesz tą złą passę. Może tutaj będzie dycha albo i więcej, kto wie. No tutaj nie ma pary, tutaj też nie ma, tutaj nie ma, tutaj też nie ma. Tutaj nie ma, tutaj nie ma i tutaj nie ma. No i sprawdzamy, Dominiko, czy tutaj jest wygrana więcej niż, no, żeby tu nie była piątka, tylko żeby co najmniej dziesiątka, bo jeżeli będzie dziesiątka, to dostaniesz prezent ode mnie. No to sprawdzamy, czy tu jest więcej niż 5 złotych. Uuu, niestety. A tak myślałam, że będzie jednak... Moi drodzy, tu jeszcze... Nie, tu już nie ma już przecież. <laughs> Ja się wystraszyłam, że nie wydrapałam jeszcze jednego wrzątka, ale by było. No niestety, Dominiko, wyszło jak wyszło. Piątkę wygrałaś, no przykro mi. Tylko 5 złotych. Nagrody nie będzie. No ale fajnie, że wzięłaś udział w tej zabawie. Mam nadzieję, że Następnym razem się coś tam uda zrobić, wydrapać. Nie ma tutaj w ogóle tych numerka? No dobra, będę szukać później. Coś dziwnie. Dobra, kochani, no to nic. <laughs> No to zapraszam Was na kolejny odcinek zdrapkowy. Mam nadzieję, że już będzie no, coś fajnego się tam wyklaruje. <laughs> Trzymam za kolejnych uczestników oczywiście kciuki. Pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczenia, do usłyszenia znaczy się. Chyba do... Zobaczymy jeszcze, czy do zobaczenia, czy do usłyszenia w kolejnym odcinku. Pozdrawiam Was. Pa, pa!